Tylko właśnie jak tutaj ozonować ludziom pojazdy, żeby potem nie trafić do kryminału.
Ozon to jest trójatomowy związek tlenu O3, który jest bardzo niestabilnym związkiem.
Gdzie tu się wlewa jakiś płyn, gdzie to się coś tam, jakiś filtr wymienia.
Żeby legalnie można było wytwarzać ozon, trzeba teraz posiadać.
On jest wyposażony w takie urządzenie, które nazywa się przezroczystą rurką. I można włożyć tą rurkę przez... Dzień dobry, witam w MotoFocus TV. Ozonowanie pojazdów to usługa warsztatowa, która była szczególnie popularna w czasie panowania wiadomo jakiej choroby. Ostatnio słychać o niej nieco mniej, co nie znaczy, że nie warto jej mieć w portfolio swojego warsztatu. Ale Unia Europejska nie byłaby sobą, gdyby przez moment nie rzucała kłód pod nogi przedsiębiorców, właścicieli warsztatów czy mechaników. Zmieniły się przepisy i teraz, żeby wykonywać taką usługę ozonowania, trzeba spełnić pewne wymagania. Jakie? O tym będę dzisiaj rozmawiał z moim dzisiejszym gościem. Jest to Grzegorz Toczyński z firmy Marelli Aftermarket. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam wszystkich.
Żeby nie było tylko o nudnej legislacji, to dzisiaj podsumujemy sobie także test. Test ozonatorów marki Magneti Marelli, który przeprowadziliśmy w jednym z zaprzyjaźnionych z naszą redakcją warsztatów. Zostańcie z nami. Tak, może zaczniemy od tego testu, Grzegorzu, jeśli pozwolisz. Został niedawno przeprowadzony w warsztacie naszym zaprzyjaźnionym. W skrócie może powiedzmy, jakie urządzenia zostały przetestowane. Dla tych z Państwa, którzy nas oglądają, a nie słuchają, przypominam, że jest też taka opcja, jesteśmy na Spotify również, no to to są te ozonatory właśnie, dokładnie te egzemplarze, jak widać, przeżyły test. Gdybyś mógł tak krótko je scharakteryzować, co to za urządzenia?
W swojej ofercie mamy w tej chwili dwa ozonatory. Ten za mną bezpośrednio jest mniejszy, ma mniejszej wydajności, MX 4000, jego wydajność to jest 4000 mg na godzinę ozonu lub 4 gramy, jak kto woli. Ten tutaj za panem redaktorem to jest duże urządzenie, tak na nie mówimy, MX Pro o wydajności 15 gramów czy 15 tysięcy miligramów ozonu na godzinę, z wbudowanym jeszcze pomiarem stężenia oraz wbudowaną drukarką, na której możemy sobie wydrukować poświadczenie wykonania ozonowania czy pojazdu, czy danego pomieszczenia. Jest dowód na to, że to zostało przeprowadzone odpowiednim stężeniem.
No właśnie, bo nie tylko pojazdy można tymi sprzętami ozonować, ale pewnie niektórych naszych widzów, którzy dotychczas nie mieli do czynienia z ozonowaniem, z wytwarzaniem ozonu, może zastanawiać, jak te urządzenia działają. Gdzie tu się wlewa jakiś płyn, gdzie to się coś tam, jakiś filtr wymienia, a otóż właśnie te urządzenia w taki sposób nie działają, prawda? Jak ten ozon jest wytwarzany?
Tak, jest kilka metod uzyskiwania ozonu. Ozon to jest trójatomowy związek tlenu O3, który jest bardzo niestabilnym związkiem, w przyrodzie rzadko występującym, ale jest używany do dezynfekcji różnego rodzaju czy przyrządów, urządzeń, czy pomieszczeń. W medycynie jest stosowany także do dezynfekcji narzędzi chirurgicznych, a w motoryzacji używamy go do dezynfekcji pojazdów, odgrzybiania, usuwania nieprzyjemnych zapachów. Samo wytwarzanie ozonu w naszych urządzeniach polega na wyładowaniach elektrycznych w tubach ozonowych i jest to bardzo skuteczna i bardzo wydajna i trwała metoda wytwarzania ozonu, działająca bardzo długo. Ozonatory sprzedajemy od wielu lat i nie mamy z nimi problemów, a gdyby się zużyły, naprawiamy, wymieniamy celek, bo to się po prostu zużyła po długich tysiącach godzin pracy.
Okej, ale to właśnie co warto podkreślić, to kiedy kupujemy taki ozonator, no to w zasadzie naszym jedynym kosztem, no o kosztach jeszcze sobie i opłacalności tej inwestycji porozmawiamy później, ale tym bezpośrednim kosztem, który ponosimy, jest prąd, energia elektryczna, ponieważ tutaj nie mamy żadnych środków chemicznych ani żadnych dodatkowych filtrów czy jakichkolwiek powiedzmy eksploatacyjnych elementów.
Zgadza się, do używania potrzebujemy tylko prąd, nie potrzebujemy żadnych środków chemicznych, wymiennych filtrów czy czegokolwiek. Po prostu kupujemy urządzenie, podłączamy do prądu, programujemy czas trwania ozonowania i to jest cała nasza praca, praktycznie rzecz biorąc, koszt znikomy.
Potrzebujemy jeszcze powietrza oczywiście, najlepiej świeżego, ponieważ to urządzenie właśnie z powietrza wytwarza ten ozon. Ale co ważne i co na etapie testu też się z tym zetknęliśmy, nie można przesadzić, prawda? No bo ten ozon jest jednak szkodliwy przede wszystkim dla zdrowia. Jeżeli się przebywa w takim ozonowanym pomieszczeniu, no to możemy dostać co najmniej duszności.
Oczywiście przesada w każdym temacie jest niezdrowa, a ozon, jeżeli przesadzimy, oczywiście może zaszkodzić czy mechanikowi, czy posiadaczowi pojazdu, może zaszkodzić niektórym materiałom we wnętrzu pojazdu, może reagować z klejami, którymi są podsufitki przyklejone, więc nie przesadzajmy z ozonowaniem, nie róbmy tego pół godziny, godzinę czy dłużej. Lepiej i bezpieczniej dla nas, dla pojazdu jest zrobić dwa razy krótsze ozonowanie z przerwą na wietrzenie niż jedno długie i wtedy jest to wszystko bezpiecznie przeprowadzone. Ozon, jeżeli się człowiek czy zwierzęta nawdychają ozonu, Uszkadza płuca i to może być nieodwracalna zmiana, łącznie może to w ekstremalnym przypadku doprowadzić do śmierci. Podobnie gdy ozonujemy jakieś pomieszczenia, przed ozonowaniem wynieśmy, jeżeli jest taka możliwość, wszystkie rośliny z tego pomieszczenia, bo też nadwyżka ozonu może im zaszkodzić.
Wspomniałeś o tym, że kleje mogą reagować z tym ozonem. A co z elektroniką pojazdu? Bo jest taki rynkowy mit, a być może to nie jest mit, tylko właśnie fakt, że układy elektroniczne źle reagują na kontakt z ozonem.
Nie, układy elektroniczne nie reagują, nie, ozon im nie szkodzi. Nie mieliśmy z tego powodu żadnych zaskarżeń, zażaleń, przypadków związanych z tym, żeby elektronika wysiadła. Przy ozonowaniu mogłoby się to ewentualnie zdarzyć, gdyby układ klimatyzacji podczas ozonowania rurka odpływowa była zatkana i wtedy woda, która podczas ozonowania będzie się wytwarzała też z układu klimatyzacji, nie będzie odpływała na zewnątrz pojazdu, jak to zwykle obserwujemy na ulicach, gdzie pod samochodem zawsze jest plama wody, tylko będzie wnikała do środka samochodu, do wnętrza i może wtedy jakąś elektronikę nam uszkodzić. To się czasem zdarza, ale to nie ma związku z samym ozonem.
No tak. Jak prawidłowo przeprowadzić taką procedurę ozonowania pojazdu? To wykazaliśmy w naszym teście, nagraliśmy nawet taką rolkę, na której właśnie Grzegorz tłumaczy, jak to robić, no ale nie wszyscy ją obejrzeli. Może gdybyś mógł w skrócie powiedzieć, jak Twoim zdaniem prawidłowo użyć ozonatora. Może powiedzmy o tym mniejszym, bo to ten mniejszy ozonator jest najczęściej stosowany do, powiedzmy, samochodów osobowych, prawda?
Tak, jest częściej stosowany ze względu na to, że jego wydajność jest wystarczająca, a jest na pewno tańszy od tego dużego urządzenia. Jest bardzo prosty w obsłudze. Jak to zrobić prawidłowo? Po pierwsze, musimy sobie samochód umieścić w miejscu zacienionym, żeby nie było bezpośredniej.
Ingerencji światła słonecznego, ale też jeżeli nawet zacienionym miejscem jest warsztat, no to lepiej, żeby ten warsztat był, no nie wiem, wietrzony na ten czas, bo nawet otworzenie drzwi po takim ozonowaniu, wietrzenie tego pojazdu, to już to stężenie ozonu podniosło we wnętrzu podczas testów, pamiętam.
Tak. Tak. Jeżeli robimy to w warsztacie, to trzeba pamiętać też o wietrzeniu tego warsztatu, a najwygodniej, najbezpieczniej, żeby nie zajmować miejsca w warsztacie, postawić auto gdzieś obok warsztatu, gdzieś w cieniu, pod drzewem, żeby nie było bezpośredniego nasłonecznienia, bo ozon bardzo szybko się rozpada pod wpływem promieniowania UV i pod wpływem temperatury. To jest praktycznie jedyne ograniczenie ozonu.
A zimno?
Zimno ozonowi nie szkodzi i jeżeli ozonujemy przy niższych temperaturach, czy nawet przy ujemnych temperaturach, ozon się wtedy dużo wolniej rozpada i ma dużo więcej czasu na zadziałanie w danym miejscu, w danej przestrzeni.
Z tego co pamiętam, stawiamy ten ozonator na dachu pojazdu, czy też poza pojazdem, tak jest lepiej, ponieważ on jest wyposażony w takie urządzenie, które nazywa się przezroczystą rurką.
Tak.
I można włożyć tę rurkę przez szybkę uchyloną w aucie. No ale to nie koniec, bo zanim jeszcze uruchomimy ozonator, on jest dosyć prosty, ma tutaj w zasadzie przycisk on-off oraz ustawiamy w nim czas, ale też trzeba odpowiednie ustawienia w pojeździe przedsięwziąć, prawda?
Zgadza się. Przede wszystkim na początek wyjmijmy, jeżeli są w samochodzie dywaniki, wyjmijmy wszelkie choinki zapachowe czy inne tego rodzaju środki, bo ozon je zniweluje. Wymieńmy albo chociaż wyjmijmy filtr kabinowy. Jeżeli mamy filtr nowy, a zwłaszcza jeśli jest to filtr węglowy, będzie tutaj neutralizował działanie, a zasadniczo ozon ten filtr węglowy po prostu zniszczy. Usuwamy ten filtr, wymieniamy filtr na nowy. Ustawiamy zamknięty obieg powietrza w pojeździe, ustawiamy prędkość wentylatora na jedynkę lub dwójkę i wentylator, tak jak wspomniałeś, stawiamy najlepiej na dachu pojazdu, tą rurką przez delikatnie uchyloną szybę wprowadzamy do środka. Ustawiamy czas 15-20 minut maksymalnie, zamykamy pojazd, nie siedzimy w nim oczywiście, odpalamy ze względu na to, że zamknięty obieg powietrza najczęściej w samochodach działa w momencie, gdy silnik pracuje. I ustawiamy timer, włączamy urządzenie i po określonym czasie, 15 czy to 20 minut, możemy podejść do samochodu, otworzyć, wywietrzyć, wyjąć urządzenie i ozonowanie jest przeprowadzone. Dobrze przewietrzmy samochód, zanim go przekażemy właścicielowi czy do dalszej jakiejś operacji mechanicznych.
No okej, filtr kabinowy wymontowujemy na czas ozonowania i wkładamy ponownie po ozonowaniu, tak?
Tak, sam filtr, jeżeli jest nowy, też nie jest węglowym, może być zamontowany w samochodzie. Filtr węglowy usuńmy, bo ozon po prostu zniweluje działanie tego wkładu węglowego.
Tak, ale podczas testu powiedziałeś nam kilka ciekawostek, także pracownikom warsztatu, którzy tego chyba wcześniej nie wiedzieli, że można też jakby bardziej skutecznie wyczyścić układ klimatyzacji, stosując pewne ozonatorowe patenty. Czy pamiętasz ten?
Pamiętam.
Jak to się robi? Bo ja już...
Generalnie, jeżeli ozonujemy, ustawiamy sobie temperaturę powietrza na najniższą i wtedy ten ozon, który znajduje się we wnętrzu pojazdu, przepływa nam głównie przez parownik w pojeździe. Natomiast ja z własnego doświadczenia wiem, że warto jest na początku ozonowania temperaturę w pojeździe ustawić na maksymalną i ozonować przy tej podwyższonej temperaturze, przy zamkniętym oczywiście obiegu powietrza w pojeździe. Wtedy ten ozon przepływa też przez nagrzewnicę i przez parownik pojazdu, gdzie bakterie, które powodują te nieprzyjemne zapachy, czy potem jakieś mogą wywoływać schorzenia, choroby, one w miejscu styku między parownikiem a nagrzewnicą sobie migrują. Tam są dobre warunki, żeby one się rozwijały. I jeżeli ozon przewentyluje nam, przeleci przez nagrzewnicę, też usuwa te grzyby z tamtych miejsc i nie będzie efektu takiego, że na przykład na jesieni, po sezonie letnim zaczynamy grzać w samochodzie, podwyższamy temperaturę i nagle nam zaczyna nieprzyjemny zapach lasu czy grzybów, takiego runa leśnego <laughs> bardziej uderzać w nozdrza.
Okay.
To z własnego doświadczenia wiem, że warto tak włączyć na chwilę, na parę minut dosłownie, do 5 i potem albo wyłączyć ozonowanie, przewietrzyć samochód, albo od razu przestawić na najniższą temperaturę i dalej kontynuować ozonowanie już na najniższej temperaturze, żeby ten ozon bardzo dobrze nam przewietrzył sam parownik w pojeździe. I to przynosi dobre efekty.
Okej, to ciekawy patent, zwłaszcza dla warsztatów, które zajmują się dezynfekcją klimatyzacji, prawda? Ten mniejszy ozonator służyć może do, no powiedzmy, samochodów osobowych, tym większym możemy już auta o większej kubaturze, na przykład chłodnie, prawda, pojazdów ciężarowych. Podczas naszego testu także dwie przyczepy kempingowe zostały tymże właśnie ozonatorem potraktowane z całkiem niezłym, jak się okazało, efektem. Co jeszcze, gdzie jeszcze możemy poza pojazdem używać ozonatora?
Ozonatory, tak jak wspomniałeś, ten duży ozonator, duże pojazdy, autobusy, autobusy przegubowe. W kolei wagony, autobusy miejskie, autobusy dalekobieżne, turystyczne. Możemy także ozonować pomieszczenia i to urządzenie do tego się doskonale nadaje, bo ma bardzo dużą wydajność i pomaga to na pewno w odświeżeniu przestrzeni w pomieszczeniach, jak na przykład ośrodki zdrowia. W czasie pandemii było to stosowane dosyć głośno. Karetki, gdzie to też było potrzebne. Też mieliśmy przepisy, gdzie sam autobusy, które przewoziły ludzi, też powinny były być zdezynfekowane po danym kursie czy trasie. I do tego były stosowane ozonatory. Zastosowanie jest bardzo szerokie, nawet w hotelarstwie, jak w hotelach są montowane układy centralnego odkurzania, tam się też te bakterie gromadzą, czy układy klimatyzacji w hotelach.
Też można przy pomocy tych urządzeń dezynfekować.
Nie było, co prawda, jakby badań potwierdzających to, że ozonatory czy ozonowanie ogólnie zwalcza tamtego wirusa, no ale faktycznie było to dosyć powszechnie wówczas stosowane, chyba z dobrym skutkiem. No, ciężko właściwie jakiekolwiek teraz retrospekcje znaleźć po latach, już po latach, czas mija szybko. Co do samego testu ozonatoru, bo chciałbym jakby zamknąć klamrą ten temat i zaraz porozmawiamy o tej legislacji, która też na pewno wielu naszych widzów, głównie pracowników czy właścicieli warsztatów interesuje. Uwagi co do tych urządzeń pracowników warsztatu. No ale tutaj niestety nie udało mi się wymusić od nich jakichkolwiek hejterskich opinii, że no to nie działa, nie produkuje ozonu. No działa i produkuje ozon. To jest wbrew pozorom bardzo proste urządzenie. Jedna ciekawostka, to ten większy ozonator posiada czujnik stężenia ozonu, co okazało się bardzo praktycznym, fajnym rozwiązaniem. W tym mniejszym jeszcze go nie macie. Może to jest jakiś pomysł na to, żeby to zupgrade'ować w przyszłości.
Myślę, że nie ma takiej potrzeby, bo mamy dwa modele, a sam układ pomiarowy jest dosyć kosztownym elementem podnoszącym cenę, ale wygodnym z tego względu, że możemy sobie zaprogramować, jakim stężeniem przez jaki czas mamy daną przestrzeń ozonować i ten ozonator MX Pro kontroluje i potem nam może wydrukować potwierdzenie, że dane pomieszczenie czy pojazd zostało przeozonowane właśnie wymaganym stężeniem w określonym czasie, a małe urządzenie jest dostępniejsze dla szerszego grona tutaj warsztatowców, jest tańsze, a jest bardzo dobrze też wydajne, sprawne. Nie będziemy tam chyba montować nic takiego, żeby nie podnosić niekoniecznie niepotrzebnie ceny.
No tak, no bo ten rachunek ekonomiczny też jest tutaj ważny.
Oczywiście.
To nie są takie drogie rzeczy. Myślę, że to nie będzie wielka tajemnica, jak ujawnimy, chyba że planujecie jakieś wielkie podwyżki w najbliższym czasie. Około 1000 złotych ten mniejszy kosztuje.
Zgadza się.
Więc no, koszty eksploatacji, jak już wspominaliśmy, no to jest prąd i świeże powietrze, które póki co w naszym kraju jeszcze, cieszmy się tym, jest za darmo. Nie podnosimy wydatków na środki chemiczne i tak dalej, aczkolwiek no, pewnym utrudnieniem może być to wygospodarowanie miejsca. Tak jak mówisz, najlepiej jakby to było miejsce zacienione gdzieś tam na świeżym powietrzu, żeby nie trzeba było tego warsztatu co chwilę wietrzyć. No, sam proces ozonowania dzieje się sam, prawda? Ktoś musi przyjść, uruchomić, ustawić ten timer i przez ten czas mechanik może robić inne rzeczy. Więc jak sądzisz, jakie tutaj są przestrzenie dla warsztatu na zyski? Czy to się może zwrócić? Bo nie wiem, jak to w ogóle warsztat powinien wyceniać taką usługę.
Tak, jest to urządzenie, które się dosyć szybko zwraca, bo powiedzmy za usługę ozonowania w warsztatach mechanicy sobie żądają około 50 zł, gdzie nie mamy tutaj praktycznie żadnego wkładu. Prąd, który do tego idzie, kosztuje marne grosze. Pracownik nie jest zajęty, bo zainstalowanie samego ozonatora to jest kwestia minuty i potem wykonujemy ozonowanie. I to jest cały nasz wkład. Część warsztatów działa tutaj promocyjnie dla klientów i na przykład przy obsłudze pełnej układu klimatyzacji ozonowanie serwują klientom gratis. W ten sposób jest trochę przyciągając do siebie. Sami nie ponoszą dużych kosztów, a jest to bardzo skuteczna metoda ozonowania, odświeżania. Jeżeli dany właściciel samochodu na przykład pali papierosy w tym samochodzie i tam jest smród tego tytoniu, czy wozi zwierzęta, czy czasem się zdarzyło, coś się rozlało, zepsuło i jest smród w samochodzie. Mamy tu doświadczenia też z rozlaną ropą w bagażniku. Ozonator sobie z tym radzi i klient potem będzie zadowolony.
Okej, tylko właśnie jak tutaj ozonować ludziom pojazdy, żeby potem nie trafić do kryminału, bo jak się okazuje, zmieniła się kwalifikacja ozonu. Unia Europejska stwierdziła, że ozon będzie uznawany jako środek biobójczy. Zatem co musi zrobić warsztat, żeby legalnie takim ozonem się posługiwać? Czy powinien przejść jakiś, nie wiem, kurs ogrodnika?
Kursu ogrodnika nie musi przechodzić, ale rzeczywiście od lipca zeszłego roku 2024 Unia Europejska uznała ozon za środek biobójczy i został zaszeregowany też w poczet innych środków biobójczych i żeby legalnie można było wytwarzać ozon, trzeba teraz posiadać urządzenia, które posiadają do tego odpowiedni stosowny certyfikat. My jesteśmy pierwszą firmą w Polsce, która stosowne dokumenty uzyskała. To był proces długotrwały, ale skuteczny. Udało się i nasze urządzenia posiadają certyfikat wydany na Polskę i w tej chwili też kończymy certyfikację na Unię Europejską, bo sprzedajemy nie tylko w Polsce te urządzenia.
Okej, czyli że jeżeli kupimy ten wasz ozonator, to on ma ten certyfikat. Jeżeli by jakaś kontrola się przytrafiła, to trzeba ten certyfikat pokazać, a że nasze urządzenie akurat ten certyfikat ma, że Unia Europejska, że jakiś tam jej organ sprawdził, że wytwarza ozon w sposób nie wiem, bezpieczny, coś takiego.
Tak, jest to certyfikacja, żeby urzędnicy Unii, czy Unia Europejska, kto to wie, kto tam jest.
No bo właśnie, kto może kontrolować te warsztaty? Czy to jest jakaś zagadka?
Tak, pod względem wytwarzania ozonu przede wszystkim w Polsce u nas Sanepid, nawet Straż Pożarna czy jednostki wojskowe, Straż Graniczna mogą kontrolować warsztaty pod względem właśnie legalności urządzeń, które wytwarzają ozon. I w związku z tym też, jeżeli mogą kontrolować, mogą być z tym powiązane odpowiednie kary, czy to mandaty, czy kary Jak to jest w ustawie, określone ograniczenia, czy wręcz pozbawienia wolności.
Naprawdę aż tak? Za ozonowanie samochodu?
No, niestety tak.
Nasi widzowie wystraszą się i powiedzą: nie, to ja jednak wolę się <laughs> jak najdalej od tego ozonu.
No, mamy takie prawo, jakie mamy, często nie nadąża za rzeczywistością. Natomiast ozonowanie przy użyciu naszych urządzeń jest bezpieczne, czy dla mechanika, czy jak przyjdzie kontrol, też nie będą mieli z tym żadnego problemu. Na urządzeniach są odpowiednie naklejki z numerem certyfikatu, można to udokumentować i jesteśmy bezpieczni.
Okej, ale czy to działa wstecz? No bo przecież te modele, które obecnie sprzedajecie, to nie jest jakaś rynkowa nowość, one już od kilku lat są w waszej sprzedaży. I jeżeli ktoś kupił powiedzmy 2 lata temu taki ozonator, to czy on jest legalny, czy musi sobie kupić nowy taki sam?
No, dla nas byłby fajnie, gdyby sobie nowy, nowy taki sam kupił, dla mechanika może też, bo mógłby podwoić zyski, równolegle dwa auta ozonując.
No ale jeden przecież nie mógłby używać tego nielegalnego. No jak?
No w sumie tak.
Nie tak, czyli?
No prawo nie działa wstecz, ale jeżeli to są urządzenia powiedzmy zakupione jeszcze w zeszłym roku, jak to ten przepis wszedł, może od nas, jeżeli się do nas zwróci z numerem seryjnym urządzenia, każdy ma swój numer urządzenia, dostanie od nas taką nalepkę z certyfikatem, gdzie będzie tutaj bezpieczny, kryty.
Czyli telefony się rozdzwonią po naszym dzisiejszym programie w Magneti Marelli. No ale cóż, jak się chce mieć certyfikacje europejskie, no to trzeba ponosić i pozytywne, i negatywne konsekwencje. Wydaje mi się, że wyczerpaliśmy temat ozonu. Mieliśmy jeszcze przeprowadzić drobny test i uruchomić na czas naszej rozmowy jeden z nich i sprawdzić, ile w stanie jesteśmy wytrzymać, ale może to innym razem. Jak nasi widzowie będą zainteresowani takim testem, to niech dają znać w komentarzach. Dziękuję Ci, Grzegorzu, za przyjęcie zaproszenia do naszego studia.
Dziękuję.
Moim gościem był Grzegorz Toczyński z firmy Marelli Aftermarket, odpowiedzialnej za dystrybucję urządzeń marki Magneti Marelli. Chyba dobrze powiedziałem. Dziękuję Państwu za uwagę, za wysłuchanie nas do końca. Wkrótce kolejne odcinki MotoFocus TV. Będzie także o klimatyzacji, to na pewno, i o innych oczywiście ważnych układach pojazdach już niebawem. I do zobaczenia.